Dziewczynka z zapałkami. Dawno, dawno temu pewna bardzo biedna mała dziewczynka próbowała zarobić na życie, sprzedając na ulicy zapałki. Był właśnie wieczór sylwestrowy i zaśnieżone miasto opustoszało. Z jasno oświetlonych okien dobiegał śmiech i słychać było śpiewy. Ludzie szykowali się do powitania Nowego Roku, a biedna dziewczynka z zapałkami siedziała smutna koło nieczynnej fontanny. Obszarpana sukienka i zniszczony szal wcale nie chroniły jej przed zimnem. Bose stopy usiłowała podkulić tak, aby nie dotykały zamarzniętej ziemi. Przez cały dzień nie sprzedała ani jednego pudełka zapałek. I teraz obawiała się wrócić do domu, bo ojciec na pewno będzie się gniewał. Zresztą na poddaszu, gdzie mieszkała, hulał wiatr i naprawdę nie było tam o wiele cieplej niż na ulicy. Paluszki dziewczynki zupełnie skostniały z zimna. Gdyby tak można było zapalić sobie zapałkę i ogrzać się choć przez moment. Ale cóż by powiedział ojciec na takie marnotrawstwo? Niepewnym ruchem dziewczynka wyjęła jedną zapałkę i zapaliła ją. Ach, jaki przyjemny był jej ciepły płomyk. Dziewczynka osłoniła go dłonią i wtedy... Co za czary! Wewnątrz płomyka zobaczyła duży, rozpalony piec. Wyciągnęła rączki do ciepła, lecz w tym momencie zapałka zgasła i cały obraz się rozpłynął. Noc zrobiła się jeszcze ciemniejsza niż przedtem. Chłód przeniknął wychudzone ciało dziewczynki. Po długim wahaniu zapaliła jeszcze jedną zapałkę, a tym razem płomyk sprawił, że mur domu zamienił się w kryształową, przezroczystą ścianę. Za nią widać było wspaniały stół oświetlony świecznikiem i uginający się od jedzenia. Mała sprzedawczyni wyciągnęła rączki w kierunku talerzy i wtedy wydawało jej się, że przechodzi przez przezroczystą ścianę. Ale zapałka zgasła i czar prysnął. Biedactwo! W ciągu paru sekund dane jej było ujrzeć to wszystko, czego jej życie poskąpiło. Ciepło i obfite dobre jedzenie. Łzy napłynęły do oczu dziewczynki. Dziewczynka podniosła wzrok ku oświetlonym oknom, modląc się, by i ona mogła zaznać choć trochę takiego szczęścia. Zapaliła trzecią zapałkę. Wtedy stała się rzecz jeszcze cudowniejsza. Oczom małej sprzedawczyni ukazała się pachnąca choinka, obwieszona setkami świeczek, połyskująca świecidełkami, cukierkami, łańcuchami i kolorowymi bombkami.
Ach, jakie cudo! Wykrzyknęła dziewczynka, unosząc zapałkę. Ale zapałka oparzyła jej palce i z sykiem zgasła. Światło z choinkowych świeczek unosiło się w górę coraz wyżej i wyżej. Nagle jedno ze światełek spadło, pozostawiając za sobą jasną smugę. Ktoś umiera, wyszeptała dziewczynka, przypomniawszy sobie słowa ukochanej babci, która zwykła była mawiać. Kiedy spada gwiazda, czyjeś serce przestaje bić. Dziewczynka nie była już w pełni świadoma tego, co robi, gdy zapalała następną zapałkę. Tym razem ujrzała swoją dobrą, zmarłą rok temu babcię. Babciu, zostań ze mną, błagała, zapalając jedną zapałkę za drugą, tak aby staruszka nie znikła jak inne marzenia. Ale babcia nie znikała, tylko patrzyła na wnuczkę z uśmiechem. Potem wyciągnęła ramiona, a wtedy dziewczynka przytuliła się do niej. Babciu, weź mnie ze sobą, prosiła. Nastał zimny dzień. Blade słońce zaświeciło nad fontanną i oblodzoną ulicą. Leżało tam martwe ciało małej dziewczynki, a wokół niego wypalone zapałki. Biedna mała, mówili nieliczni przechodnie, spoglądając w jej stronę ze zgrozą. Próbowała się ogrzać, a mała sprzedawczyni zapałek była już daleko. Tam, gdzie nie ma zimna, ani głodu, ani bólu.